Witam, witam wszystkich. 15, nawet powiedzmy 16 po 20, ale części przyszły bardzo późno, a sprzęt jest potrzebny, dlatego zrobimy tutaj jeszcze szybki montaż. Ale najpierw chciałem powiedzieć, co tutaj się narobiło i co się stało. Chodzi o to, że linka zaciągała, wracała, ale nożyce, które widać tutaj właśnie, o, tak one się prezentują, tam jeszcze mają rozkładany taki brzeszczot, nie odpalały. Przyczyną tego, że one właśnie nie odpalały, były zużyte zapadki. Widać tutaj jest takie zużycie, one się po prostu ślizgały po tym elemencie. Ten element jest widać też już lekko zużyty, chociaż najprawdopodobniej przyczyną bardziej były te zapadki. Poza tym jeszcze jest jedna kwestia. Tutaj widzimy, że jest taki trzpień, na który właśnie przychodzi, tam na dole będzie jeszcze sprężyna założona, była sprężyna założona. Potem to przychodzi tutaj, jest taka jeszcze sprężyna, o, wkładana i to jest w ten sposób. W środku, tutaj może też pokażę, o, gdzie to widać. Tu są właśnie założone już nowe zapadki. Tam są takie dwie sprężynki, które odciągają te zapadki i ten cały mechanizm jest tutaj przykręcony. I tutaj ten trzpień też jest wyrobiony, przez to ta tutaj, powiedzmy, zębatka ma ogromny luz i przy pociągnięciu ona się przesuwała, zapadki nie chwytały tych zębów i po prostu przeskakiwała, nie odpalała, nie miała siły, żeby odpalić nożyc. Można by było oczywiście to zregenerować. <clears throat> Ja może kiedyś się z tym pobawię. Tutaj chwycić jakoś w tokarkę, wycentrować, stoczyć to, dać jakąś tulejkę, tutaj dać trochę, to też troszkę rozwiercić i też dać jakąś tulejkę, albo tu po prostu tulejkę taką, żeby weszła na ten wymiar. I pewnie to by działało. No ale nie wiem, czy to jest warte zabawy, ze względu na to, gdyby tylko były te zapadki zużyte, to warto by było się może jeszcze z tym pobawić i tylko powymieniać te zapadki.
Na pewno koszt by był mniejszy, ale przy takim zużyciu już, które mamy tutaj, lepiej było kupić cały mechanizm. Na części trzeba było poczekać dobry tydzień, dlatego jeszcze dzisiaj się za to biorę, za montaż, żeby na jutro rano były gotowe już do pracy nożyce. Wiadomo, sezon się zbliża i trzeba szybko reagować. No dobra, to bierzemy się wtedy za montaż tego. Okay. Tutaj jeszcze tutaj musi iść te kołki prowadzące. Właśnie w ten sposób. Tak. Jeszcze wyciągniemy sobie to tutaj. O. Elegancko. To przechodzi tu. To przechodzi tutaj. I możemy to wtedy skręcić. Tu jest jedna śrubka. Tu jest druga śrubka. Będę tutaj musiał poszukać jeszcze trzeciej śrubki, bo niestety takiej tutaj nie było. Ale to nic. No i co? Teraz to trzeba tylko tutaj skręcić, założyć zaślepkę i spróbować odpalić. Na chwilę przerwę filmik, potem go zmontuję, bo nie przygotowałem się i nie poszukałem sobie śrubokręta z gwiazdką. No dobra, składamy wtedy. Takiej śruby nie znalazłem. Jest to gwint calowy najprawdopodobniej we wszystkich opisach, bo sprawdzałem, jest D5 razy 24, czyli 24 zwoje na cal. No nic, będzie musiało chodzić wtedy w takim razie na dwóch śrubkach, ewentualnie przy następnym zamówieniu części będę musiał dodać do koszyka kilka rodzajów takich śrubek, żeby mieć po prostu na zapas. Dokręcamy tutaj te dwie śrubki.
Trzyma się to mocno, na dwóch śrubach w zupełności wystarczy. Założymy teraz tutaj jeszcze znaczek Stihla. Chyba w ten sposób. No, raczej to nie będzie wpływało na pracę nożyc. Troszkę sobie pomożemy młotkiem. Delikatnie, żeby to tutaj weszło. Co jeszcze przy okazji, jak już miałem nożyce u siebie na warsztacie, to był pełny serwis, czyli tak. Świeca przejrzana, jeszcze dobra, wyczyszczona. Filtr paliwa jest w środku, też był przedmuchany, ale był czysty, tak, tylko profilaktycznie. No i oczywiście jeszcze filterek powietrza, który znajduje się tutaj. Mamy do założenia jeszcze na sam koniec taką właśnie tutaj zaślepkę od świecy. Zobaczymy, czy to ta sama. Tak jest, to jest to samo. Dokręcamy. To by właściwie było na tyle. Mechanizm działa. Także mogę uznać serwis za zaliczony i maszyna jest sprawna, gotowa do pracy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie.